Dzień dobry, sobota 13 maj, godzina 9:05. Start i meta miejscowość Sztabin. Dzisiaj lecimy po Biebrzańskim Parku i jakieś kładki będziemy szukać. Także w drogę. Dzisiaj również w Białymstoku jest 10. edycja półmaratonu białostockiego, w którym miałem wziąć udział, ale niestety przez marcowe gipsowanie nie biegnę, więc jedyny dystans, jaki się zdecydowałem pobiec, to piątka. Na końcu filmiku zobaczycie, czy się udało pobiec. Będzie relacja. Wojciech, uda mi się pobiec, czy nie?
Nie.
<laughs> Wojciech mówi, że nie, ale...
64 km
Tak, także dzisiaj 64 na rowerze, no i zobaczymy, czy uda się do piątki. Jak noga pozwoli, pobiegnę. Daję słowo, że powiem, czy tak, czy siak. Dojechaliśmy do wieży widokowej w Krasnym Borze. Pójdę zaraz na górze, pokażę wam, jakie co tam nie widać. Ale gdzie my jesteśmy, zaraz na mapie pokażę. O, tu jesteśmy Krasny Bór. I tak my lecimy tu. Tu sobie na kładki gdzieś pójdziemy i będziemy wracać tą stroną Biebrzy. Też na tą wieżę pójdziemy. A taka informacja o Krasnym Borze. A teraz na górę. Także widok z tej wieżyczki. Staw to nie jest jeszcze Biebrza, Biebrza jest tam dalej, na wysokości lasu. Z drugiej strony, jak będziemy jechać, to będą lepsze widoki. Udajemy się na tą kładkę. Mamy 2 km. Także relacja z kładki. Dojechaliśmy do jednej z atrakcji znajdującej się w Biebrzańskim Parku Narodowym. Jesteśmy niedaleko miejscowości Nowy Lipsk i tu są te kładki przez Biebrzę. Tutaj spróbujemy tą Biebrzę się przeprawić, udokumentować to i będzie potem wzdłuż Biebrzy te wieże widokowe oglądać, czy to w Szuszalewie, Starej Kamiennej i tutaj. Także idziemy na kładki. No już jesteśmy na tej ścieżce, która ma doprowadzić nas do Biebrzy. Jak widzicie, prowadzimy rowery.
Słuchajcie, idziemy sobie po tej ścieżce. Dosyć długi odcinek. Myślę, że już ile? Z 1,5 kilometra, nie?
Może.
Także no, dosyć wąska ta ścieżka na rower. Trzeba uważać, bo są takie wystające różnego rodzaju drzewa, nie drzewa. Lepiej się przejść dla zdrowotności. Pusto, cisza. Takie o widoki przed nami. Tak ta ścieżka wygląda. O. To jest ścieżka, która właśnie jedzie przez Biebrzański Park Narodowy. Doszliśmy do takiej czatowni, tak to chyba można nazwać. Dosłownie jesteśmy w tym miejscu. O, przed nami przeprawa przez Biebrzę. Ale pójdę, pokażę Wam, jak wygląda taka czatownia, gdzie można obserwować ptaki. Wojtek już czatuje. Wchodzę na górę. O, tu jest taka czatownia, maksymalnie 10 osób. Można to sobie usiąść. Są punkty obserwacyjne. Zobaczcie, otworzę takie na przykład okienko. Jaki widok się będzie tu roztaczał. O! Jak obserwator przyrody bierzemy lornetkę i w całej okazałości mamy ścieżkę w Biebrzańskim Parku Narodowym. No, zwiedziliśmy tą czatownię. Wojtek, jak tam? Będziesz czatował dzisiaj w nocy?
Super, no.
Słuchajcie, jeżeli ktoś lubi obserwować ptaszki nad ranem, szczególnie w Biebrzańskim Parku Narodowym, jest tutaj naprawdę fajne miejsce. Można w nocy przyjść i już zacząć obserwację. Przepraszam, czatować, żeby obserwować. Także lecimy dalej na te promy, na te kładki. Zobaczymy, co to nowego, czy to jest podobne do Śliwna Waniewa naszego, nie wiem. Zaraz się okaże. Dotarliśmy do przeprawy promowej na Biebrzy. Tak to wygląda, jest jeden ponton, jedna przeprawa. Ale zobaczcie, że wody jest bardzo mało. Jest tratwa bardzo niska. Będziemy mieli problem chyba ze wstawieniem rowerów na ten ponton, ale spróbujemy. No, zaraz będziemy ciągnąć tratwę. Wszystko to udokumentujemy. Słuchajcie, w Biebrzańskim Parku, tak samo jak w Narwiańskim, są pontony. I teraz <laughs> spróbujemy ściągnąć ponton, żeby się przeprawić na drugą stronę.
Ciągnij, nie obijaj się.
Zasada działania jest taka sama. Wojtek, to ty miałeś ciągnąć, nie ja.
Zasada działania jest taka sama. Jeden ciągnie, drugi stoi.
Ale działa, najważniejsze, że jest szansa, że się przeprawimy.
I to się sprawdza, to działa.
Zaraz to wszystko zobaczycie w bardzo szybkim podsumowaniu timelapsa.
Bo tak strasznie nie będzie.
Ja trzymam, spoko. Mam przytrzymać ci tam? No, przeprawiamy się już. Udaję, że pracuję teraz, proszę bardzo.
Bo to trzeba umieć, a nie.
Ach. Pokaż, Wojtek, jak się przeprawiasz przez Biebrzę. Wszyscy to chcą zobaczyć.
Bramka otwarta, widzisz.
Proszę bardzo. Także sami widzicie, ciężka praca, idę mu pomóc, bo nie da rady.
Do rowerów.
Troszeczkę za daleko dla mnie. Jak ty zejdziesz, to będzie lżej dla mnie. O, do góry pójdzie. Udało się przeprawić i tak na bieżąco zapytam się Wojciecha jego spostrzeżenia, refleksje i porównanie odnośnie kładki w Śliwowo-Niewno. Jak Wojciech się po tej kładce...
Kładka jest fajna, tylko pomocnik słaby do ciągania. Jakiś zamożony.
Ale tak na poważnie, słuchajcie, zupełnie inna konstrukcja pontonów. Tamte te pontony powietrzne są bezpośrednio pod tratwą. W Narwiańskim Parku te są na zewnątrz. Jest już na pierwszy rzut taka różnica, no i wydaje mi się, że te są te pontony troszeczkę mniejsze. No ale ciągnąć
Łatwo, łatwo, nie ma problemu.
we dwóch na pewno lżej, no tak bym powiedział. Także kładka czynna, jeżeli chodzi o ten odcinek Biebrzy, możecie śmiało przyjeżdżać i spróbować. Bardzo fajna turystyczna atrakcja. Mamy wieżę kolejną. Dobra, lecimy niebieskim szlakiem. Miejscowość Kamienna Stara i taka pozostałość po wiatraku, który kiedyś coś znaczył. Dojechaliśmy do miejscowości Kamienna Nowa. Właściwie jesteśmy niedaleko miejscowości Kamienna Nowa, ale to jest wieża widokowa znajdująca się na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego. Obok jest przejazd kolejowy, a tutaj proszę Was widok na Biebrzę. No, w górę nie polecę, bo to jest Park Narodowy. Tutaj dronem się nie lata, tylko mogę Wam pokazać z dołu. Może kiedyś będzie okazja, to dronem polatam. Rzeka Biebrza! Jesteśmy nad Biebrzą.
Podsumowanie. Przyjechaliśmy około 60 km, tam plus minus. Dystans wiadomo, gdzie nad głowami. Udało się dotrzeć do tej kładki. Kładka jest dosyć długa, bo myślę, że kilka kilometrów ma. Po środku mniej więcej jest przeprawa pontonowa przez Biebrzę. Wody stan jest niski na tej Biebrzy, ale udało się przeprawić na drugą stronę. No, na pewno warto tą kładkę zobaczyć. Jest to na pewno atrakcja turystyczna w Biebrzańskim Parku Narodowym, więc serdecznie Wam ją polecam. Jakie plany? No nie wiem, za tydzień może do Hajnówki, ale dzisiaj jeszcze mam ten bieg. Zaraz wracam, biorę psa, lecimy po pakiet startowy, a potem no zobaczymy, jak się uda, to pobiegnę, ale do startu na pewno stanę. Także cześć, trzymajcie się, widzimy się na biegu. Godzina 19. Zdecydowałem się pobiec. Jadę po pakiet startowy, potem do pracy przebiorę się i idę na start. Jaki będzie tego efekt, naprawdę nie wiem. Nie czuję się tak super, żeby pobiec ten dystans. Chociaż to jest krótki dystans, tylko 5 km. Także efekty decyzji na filmiku zobaczycie. Tak czy siak, ale powiem. Pakiet odebrałem. Także tak to wygląda biuro zawodów. A ja już jadę do roboty się przebierać. Widzimy się na 20:30. Idę na start. Pałac Branickich. Jeden z ciekawych obiektów do zwiedzenia w Białymstoku.
4, 3, 2, 1.
Biegnę! 3,5!
Fantastycznie!
Meta! Podsumowanie biegu. Przebiegłem w niecałe 32 minuty. Biegło się w miarę dobrze kondycyjnie. Noga co jakiś czas pobolowała, także na pewno półmaratonu bym nie przebiegł, nie ma szans. Także cóż, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie. Cześć, trzymajcie się.